To, czego teraz doświadczasz, właśnie w tej chwili, nie jest przypadkiem ani błędem przeznaczenia. Wszystko, absolutnie wszystko, co tworzy twoją codzienność, ludzie wokół ciebie, wydarzenia, nawet twoje najskrytsze myśli, rezonuje z tym, co masz w sobie. To odbicie energii, którą wysyłasz, często nieświadomie. Wielu ludzi porusza się przez życie jakby na autopilocie, tworząc rzeczywistość opartą na lękach, ranach i ograniczających przekonaniach. A gdy coś nie idzie po ich myśli, obwiniają innych, rząd, pogodę albo pecha. Ale czy kiedykolwiek zatrzymałeś się, by zadać sobie pytanie, a co jeśli zamiast próbować zmieniać to, co na zewnątrz, zacząłbym przesuwać coś wewnątrz siebie? To proste w słowach, ale sięga głęboko w duszę. To, co widzisz na zewnątrz, jest lustrem tego, jak wibrujesz wewnętrznie. Jeśli widzisz chaos, ciągle popełniasz te same błędy, albo twoje marzenia wydają się poruszać w zwolnionym tempie, to dlatego, że twoja energia ciągle odtwarza tę samą, zarysowaną płytę, uwięziona w częstotliwości, która już ci nie służy. Joe Dispenza, ten cudownie szalony człowiek, który bada duszę z perspektywy nauki, od lat zgłębia ten temat i to, co odkrył, jest przełomowe. Wszechświat, pole kwantowe, jakkolwiek to nazwiesz, nie odpowiada ci na podstawie tego, czego chcesz, tylko na podstawie tego, kim naprawdę jesteś. To, co czujesz, w co wierzysz, jak wibrujesz, to słyszy wszechświat. I tu leży różnica między wyobrażaniem sobie lepszego życia, a jego rzeczywistą manifestacją. Zauważyłeś kiedyś, że są ludzie, którzy niemal bez wysiłku przyciągają wszystko, czego pragną, jakby za dotknięciem magicznej różdżki, a inni harują dniami i nocami, a i tak dostają tylko okruchy? To nie kwestia szczęścia. To kwestia częstotliwości. Twoja energia, ten niewidzialny ślad, który zostawiasz za sobą, wysyła sygnały cały czas, a te sygnały działają jak magnesy. Przyciągają więcej tego samego, więcej niedostatków, więcej konfliktów albo odwrotnie, więcej harmonii i obfitości. I wiesz, co w tym wszystkim jest najpiękniejsze? Że nie jesteś skazany na jedną częstotliwość. Możesz ją zmienić. Twój umysł, ciało, pole elektromagnetyczne, wszystko to jest plastyczne, podatne na transformację. Możesz się dosłownie przepisać, odbudować, skierować na nową ścieżkę. I to właśnie Joe Dispenza nazywa wejściem w nowe możliwości. Skoro oglądasz ten film teraz, to nie jest przypadek. To znak, że jakaś część ciebie już jest gotowa, by pójść dalej.
Dziś może być twoim kwantowym skokiem. Dziś możesz zrobić krok w kierunku tego, co od zawsze na ciebie czekało. Tylko czekało na twoje wyrównanie. Jeśli to do ciebie przemawia, napisz w komentarzu: dziś robię swój kwantowy skok. Bo kiedy to deklarujesz, czy to na głos, czy na piśmie, wysyłasz wiadomość do wszechświata: jestem gotowy, już się nie będę ukrywać. I właśnie to oddziela tych, którzy tylko się interesują, od tych, którzy naprawdę są gotowi, by odmienić swoje życie. W tej podróży, którą odbędziemy razem, podzielę się z tobą 9 kluczami. To nie są tylko ładne cytaty czy frazesy z książek motywacyjnych. To są narzędzia, których możesz użyć, by podnieść swoją energię realnie, głęboko i wejść w rzeczywistości, które już istnieją, ale do tej pory były poza twoim zasięgiem, bo twoja częstotliwość ich nie dostrajała. Cały wszechświat to wibracja. Nie ja to mówię, mówi to najnowocześniejsza nauka. Wszystko, od ekranu, który właśnie oglądasz, po myśli, które krążą po twojej głowie, wszystko wibruje. Nic nie jest całkowicie stałe. Wszystko jest ruchem, ty też. Twoja częstotliwość zmienia się cały czas, w zależności od tego, co myślisz, co czujesz, w co wierzysz. Zauważyłeś, że są dni, które wydają się magiczne i takie, które są ciężkie, choć nic się zewnętrznie nie zmieniło? To twój stan wewnętrzny, to twoja wibracja, która nadaje ton. Wyobraź sobie, że jesteś jak ludzka antena. Cały czas wysyłasz i odbierasz sygnały. I te sygnały przyciągają ludzi, sytuacje, nawet to, co nazywasz przypadkiem. Ale mówię ci, przypadków nie ma. Ciąg dalszy tłumaczenia będzie w kolejnej parte, by nie rekortar intensywności i długości. Czy chcesz, żebym kontynuował od razu? To zmienia całkowicie to, kim myślisz, że jesteś. Już nie jesteś stałą tożsamością. Jesteś procesem, płynącym strumieniem, dziełem, które nieustannie się rozwija. I najlepsze w tym wszystkim jest to, że możesz brać aktywny udział w tej przemianie. Nie tylko myślisz inaczej, stajesz się kimś nowym, ale żeby to naprawdę się zadziało, trzeba dodać jeden magiczny składnik – emocje. Myśli tworzą plan, ale to emocje są ogniem, który tchnie w niego życie. Gdy naprawdę czujesz, twoje ciało reaguje chemicznie, a to zmienia wszystko, twoje geny, twoje komórki, twoją wibrację. Dlatego dwie osoby mogą wykonać tę samą medytację, tę samą wizualizację, a ich efekty będą zupełnie różne.
Co je różni? To, czy ktoś naprawdę czuje to, co wyobraża, czy wibruje tym z duszy, bo wtedy zmiany przychodzą szybciej, głębiej, prawdziwiej. Zobacz, gdy udaje ci się poczuć, że już teraz żyjesz tym, czego pragniesz. Coś w tobie robi klik na bardzo głębokim poziomie. I nie chodzi tu o byle jaką emocję. Chodzi o wdzięczność uprzedzoną, to uczucie, że dziękujesz za coś, co jeszcze się nie wydarzyło, ale ty już czujesz, jakby to było częścią twojego życia. To jedno z najpotężniejszych narzędzi do manifestowania. Nie chodzi tylko o wdzięczność za to, co już masz, choć to oczywiście bardzo ważne. Chodzi o to, by z serca dziękować za coś, co jeszcze się nie zamanifestowało, ale ty już czujesz to jako prawdziwe. To jakbyś mówił do wszechświata. Dziękuję, już to otrzymałem. Nawet jeśli twoje oczy jeszcze tego nie widzą. Kiedy praktykujesz taką wdzięczność każdego dnia, budujesz niewidzialny most między światem możliwości a światem fizycznym. To jest ta różnica między pragnieniem a czuciem. Gdy czegoś pragniesz, umieszczasz to w przyszłości. Jakbyś mówił, to jeszcze nie jest tutaj. Ale gdy to czujesz, sprowadzasz to do teraźniejszości. Twoje ciało nie odróżnia, czy to realne, czy wyobrażone. Reaguje na emocje. I tam właśnie zaczyna się magia. Gdy wchodzisz w ten podniesiony stan emocjonalny, twoje ciało zaczyna wydzielać substancje chemiczne, które dosłownie aktywują nowe odpowiedzi w twoich komórkach. Zmienia się ekspresja twoich genów. Twoje pole energetyczne, sygnał, który cały czas wysyłasz do wszechświata, transformuje się. I wtedy to nowe zaczyna się zbliżać. Najczęstszy błąd, jaki popełniamy, to czekanie, aż coś się zmieni na zewnątrz, żebyśmy mogli poczuć się dobrze. Ale manifestacja nie działa w ten sposób. Trzeba odwrócić te równanie. Najpierw ty podnosisz swój wewnętrzny stan, a potem zewnętrzna rzeczywistość zaczyna się poruszać. Nieodwrotnie. Gdy to pojmiesz, przestajesz być widzem, a stajesz się twórcą. Wizualizacja staje się o wiele potężniejsza, gdy dodasz do niej prawdziwą emocję. Bo to nie to samo wyobrażać sobie coś, a przeżywać to wszystkimi zmysłami. Kiedy naprawdę czujesz, twoje ciało i umysł wierzą, że to już się dzieje i to tworzy to, co niektórzy naukowcy nazywają wspomnieniem przyszłości, czyli mapę neuronalną czegoś, co jeszcze się nie wydarzyło, ale już zaczęło się zakorzeniać w twojej biologii. Ludzie, którzy najskuteczniej manifestują, nie czekają, aż coś się wydarzy, by poczuć się dobrze. Nie.
Oni już wytrenowali swój umysł i serce, by odczuwać radość, miłość, wdzięczność, bez potrzeby zewnętrznych bodźców. Robią to, bo zrozumieli, że te emocje są jak magnetyczna wibracja. Im dłużej utrzymujesz taki stan, tym więcej rzeczy przychodzi, które są z nim w zgodzie. Więc wielkie pytanie brzmi, a co, gdybyś zamiast skupiać się tak bardzo na obrazie mentalnym, zaczął bardziej skupiać się na odczuciu emocjonalnym? Co by się stało, gdybyś codziennie pielęgnował to uczucie, że już teraz żyjesz swoim marzeniem? To jest klucz. Prawdziwa manifestacja to nie chwilowy zryw emocji. To nawyk, to nowy stan bazowy. Kiedy codziennie podtrzymujesz podniesione emocje, one tworzą nową wibrację, a ta wibracja zaczyna przyciągać rzeczy, które wcześniej były poza twoim zasięgiem. Ale to sięga głębiej niż tylko zdobywanie rzeczy. Gdy świadomie opanowujesz swoje emocje, zyskujesz dostęp do czegoś o wiele większego, do pola kwantowego. Do tej niewidzialnej przestrzeni, w której wszystko jest możliwe, gdzie nieskończone wersje ciebie, twojego życia, twoich potencjałów już istnieją jako czysta energia. W przeciwieństwie do świata fizycznego, który wydaje się taki sztywny, pełen ograniczeń. Pole kwantowe nie zna czasu, przestrzeni ani formy. To czysta informacja. I to, co od tysiącleci głoszą starożytne mądrości, dziś potwierdza fizyka kwantowa. Za materią kryje się ogromny ocean energii, gotowej do aktywacji. Cząstki na tym najgłębszym poziomie nie są trwałymi rzeczami. Są falami, są prawdopodobieństwami. I dopiero gdy zostają zaobserwowane, przybierają konkretną formę. To właśnie słynny efekt obserwatora. To, na czym się skupiasz, staje się realne. Twoja uwaga i emocja działają jak spust, który zapada tę energię w coś namacalnego. To zmienia całkowicie nasze rozumienie tworzenia rzeczywistości, bo oznacza, że nie musisz niczego wymyślać ani wymuszać. Nie musisz prosić. Musisz się tylko dostroić do tego, co już istnieje. Zsynchronizować swoją wibrację z tą wersją życia, która już jest dostępna, nawet jeśli jeszcze jej nie doświadczyłeś. I najpotężniejsze jest to, że nie potrzebujesz żadnych nadprzyrodzonych zdolności, by wejść w to pole. Wystarczy, że nauczysz się tworzyć spójność między tym, co myślisz, a tym, co czujesz. To właśnie Joe Dispenza zaobserwował u setek ludzi. Gdy mózg i serce zaczynają bić w tym samym rytmie, gdy pojawia się wewnętrzna spójność, wszystko zaczyna się zmieniać. Jego badania pokazują, że podczas medytacji i wejścia w określone stany mózgu zachodzą mierzalne zmiany w zdrowiu, w psychice, w całym życiu. To nie przypadek, to nauka. Większość z nas ma dostęp do pola kwantowego tylko w wyjątkowych momentach, podczas głębokiej medytacji, mistycznego doświadczenia czy nagłej inspiracji. Ale wyobraź sobie, co by było, gdybyś potrafił wchodzić tam codziennie. Nie przypadkiem, tylko jako rytuał. Jak do drzwi, które potrafisz świadomie otworzyć. I co najważniejsze, nie potrzebujesz dekad treningu. Wystarczy, że dzień po dniu będziesz stosować proste, ale potężne techniki, które pomogą ci skupić energię, wznieść emocje i zakotwiczyć się w tej wersji siebie, która już teraz wibruje zgodnie z tym, o czym marzysz. Bo kiedy zrozumiesz, że wszystko już istnieje w polu, pojmiesz, że manifestowanie to nie tworzenie czegoś z niczego, to dostrajanie się do częstotliwości. A ta świadomość zmienia wszystko. Już nie walczysz, już nie naciskasz. Po prostu się wyrównujesz. Świat fizyczny ze wszystkimi swoimi starymi strukturami może wydawać się powolny w zmianie, ale pole odpowiada na twoją obecną energię, na twoją spójność, na twoją prawdziwą intencję. Więc powiedz mi, z czym dzisiaj wybierasz się połączyć? Z ograniczeniami wczoraj, czy z nieskończonymi możliwościami teraźniejszości? Uwolnij się raz na zawsze od tego zbiorowego przekonania, że najpierw coś na zewnątrz musi się zmienić, byś ty mógł poczuć się dobrze. To tak nie działa. Pole kwantowe nie reaguje na to, co jest, tylko na to, co wibrujesz. Twoja energia jest wiadomością. Nie to, co mówisz, nie to, co przypadkiem pomyślisz, ale to, co naprawdę czujesz, to właśnie trafia do pola. I kiedy decydujesz z głębi duszy, by utrzymać się na podniesionej częstotliwości, nawet jeśli twoja rzeczywistość fizyczna jeszcze się nie zmieniła, aktywujesz możliwości, które prędzej czy później muszą się zamanifestować. To jest prawo, ale żeby tam dotrzeć na ten poziom, musisz być obecny, przebudzony. I tu właśnie medytacja staje się świętym narzędziem. To most między wiedzą a doświadczeniem, między rozumieniem głową a przemianą sercem. Kiedy wchodzisz w głęboką medytację, dzieje się coś potężnego na poziomie fizycznym. Twój mózg zmienia częstotliwość. Porzucasz szybkie, Niespokojne fale beta, typowe dla codziennego zgiełku, i wchodzisz w wolniejsze rytmy, alfa, teta, które łączą cię bezpośrednio z twoją podświadomością, z tym ukrytym miejscem, gdzie mieszkają twoje przekonania, rany, emocjonalne schematy. I właśnie tam, w tym delikatnym, głębokim stanie, możesz się przeprogramować. Możesz zasiać nową wersję siebie. To tak jakby wreszcie otworzyła się przestrzeń między tym, co się dzieje, a tym, jak na to reagujesz. I w tej mikroskopijnej przerwie możesz wybrać inaczej. Możesz przerwać automatyzm i wejść w świadome tworzenie, bo większość ludzi reaguje bez namysłu, z ran, z dawnych doświadczeń. Ale kiedy medytujesz codziennie, otwiera się luka, pauza i w tej pauzie możesz wybrać coś nowego. A ten mały akt zmienia twoje przeznaczenie. I nie mówię tego tylko z poziomu duchowości, to potwierdza nauka. Udowodniono, że osoby, które regularnie medytują, mają mózgi, które dosłownie się zmieniają. Obszary odpowiedzialne za świadomość, współczucie, skupienie stają się silniejsze, a te, które uruchamiają się przy stresie, reaktywności, lęku, zaczynają gasnąć. Z każdą praktyką instalujesz nowy system operacyjny w swoim wnętrzu. A kiedy połączysz klarowną intencję, głęboko odczutą wizualizację i autentyczną emocję, tworzysz swoistą energetyczną eksplozję, która zaczyna poruszać wszystko wokół. Codzienna medytacja staje się wtedy tym resetem, którego potrzebujesz, by nie wracać do starych schematów. To święty moment, w którym decydujesz, jaką rzeczywistość wybierasz dzisiaj. Nie tę, którą znasz. Nie tę narzuconą, tę twoją. Tę, która współbrzmi z twoją duszą. Ten wybór zmienia wszystko, bo jest ogromna różnica między życiem na autopilocie, powtarzaniem tego samego, a świadomym tworzeniem rzeczywistości w zgodzie z własną esencją. To głęboka przemiana, to przejście z przetrwania do tworzenia. A kiedy jesteś w trybie przetrwania, twoje ciało jest spięte, zestresowane, szuka zagrożeń, reaguje instynktownie. Ale kiedy wchodzisz w tryb twórczy, cały twój system się rozluźnia. Chemia strachu znika. Zaczynają płynąć dopamina, serotonina, oksytocyna i wtedy pojawia się klarowność, kreatywność, rozwiązania. I najpiękniejsze w tym wszystkim jest to, że ten skok nie wymaga lat, ani wcieleń, ani wielkich przygotowań. Nie.
On dzieje się teraz, w jednej chwili. Gdy świadomie decydujesz się zmienić swoją częstotliwość, to nie jest powolny proces. To wibracyjna decyzja, to ten moment, w którym coś w tobie mówi, wystarczy teraz tak. Największy błąd, jaki popełniamy, to odkładanie tego skoku. Mówimy, jak będę mieć więcej czasu, jak to lepiej zrozumiem, jak świat się uspokoi. I w ten sposób trzymamy to zawsze w przyszłości. Ale pole kwantowe słyszy tylko teraźniejszość. Tylko teraz. Ten moment, który teraz przeżywasz, tu i teraz, to prawdziwe drzwi. Nie wczoraj z jego winami, nie jutro z jego niepewnością, tylko ta sekunda. A twoje przygotowanie nie ma nic wspólnego z dyplomami ani sukcesami. Ma związek z twoją gotowością, by puścić starego siebie i przyjąć nową wibrację. Ta decyzja, nawet jeśli nikt jej nie zobaczy, to właśnie ona uruchamia twoją transformację. Bo gdy jesteś całkowicie obecny i działasz z energii tego, kim już jesteś w tej nowej rzeczywistości, wtedy niemożliwe zaczyna nabierać formy. Strach już nie rządzi, wątpliwość cię nie zatrzymuje, bo ty się zmieniłeś. A kiedy ty się zmieniasz, wszystko się zmienia i to właśnie jest skok kwantowy, to nie stopniowa zmiana. To realny przeskok ze stanu do stanu. Jak wtedy, gdy woda osiąga 100 stopni i nagle przestaje być wodą, staje się parą, transformuje się. Ty jesteś taki sam. Gdy twoja częstotliwość osiągnie ten punkt zwrotny, wszystko się przeorganizowuje. To nie magia, to uniwersalne prawa. I gdy warunki energetyczne się wyrównują, transformacja zachodzi. Ona nie może nie zajść, więc nie oglądaj się za siebie. Nie rozpraszaj się, zobaczymy jak będzie. To ten moment ma moc. To jedyny, który naprawdę istnieje. Pole kwantowe czeka na to, kim jesteś teraz. Nie na to, czego chcesz, nie na to, co mówisz, że zrobisz, ale na to, co już teraz wibrujesz. A kiedy wcielasz tę energię całkowicie, kiedy naprawdę czujesz, że ta upragniona rzeczywistość już jest twoją częścią, staje się ona nieunikniona. Nie musisz jej gonić. Ona przychodzi do ciebie, bo ty już ją emitujesz. Każdy przekracza ten próg w swoim czasie. Niektórzy czują skok po kilku dniach głębokiego skupienia. Inni potrzebują więcej wytrwałości, cierpliwości. Ale to nie kwestia zasług, to fizyka energetyczna. Chodzi o to, jak długo potrafisz utrzymać nową częstotliwość bez cofania się w stare nawyki.
I jeśli dotarłeś aż tutaj, jeśli czytasz albo słuchasz tych słów, to nie przypadek. Coś w tobie już się poruszyło, coś zaczęło wibrować inaczej, coś się obudziło. Ten skok kwantowy to nie coś, na co czekasz. On już się dzieje. I zaczyna się objawiać nie tylko w tym, co czujesz, ale też w tym, co robisz. Bo tak, energia to podstawa, ale działanie to potwierdzenie, to zamknięcie kręgu. I nie chodzi o wysiłek, chodzi o działanie z tej nowej częstotliwości, o poruszanie się, mówienie, odpowiadanie, decydowanie. Jak ktoś, kto już jest. Każdy gest, każde słowo, każda drobna decyzja to deklaracja energetyczna. Albo wzmacnia twoją nową wibrację, albo ściąga cię z powrotem do starego. I kiedy ta wewnętrzna przemiana prowadzi cię do innego działania, bez wysiłku naturalnie, wtedy świat fizyczny nie ma wyjścia. Musi się do ciebie dostosować. Rzeczywistość się przestawia. Elementy układanki wskakują na miejsce, bo ty zmieniłeś melodię. Wielu mówi, że chce nowego życia, ale nadal działa jak stara wersja siebie. I tu właśnie jest największa blokada, kiedy twoje myśli są nowe, ale twoje czyny należą do przeszłości. Powstaje energetyczne zwarcie, tarcie. I ta sprzeczność hamuje twoją manifestację. Prawdziwa transformacja zaczyna się wtedy, gdy twoje codzienne gesty, to co robisz, jak wybierasz, jak mówisz, płyną naturalnie z nowej energii, bez wysilania się, bez udawania. Po prostu jesteś. Bo tak, działania też mają swoją wibrację. I to nie to samo działać ze strachu, a działać z radości. Nie to samo wybierać z braku, a z pewności, że już jesteś obfity. Gdy decydujesz się zaufać, gdy odpuszczasz kontrolę, gdy wybierasz połączenie zamiast izolacji, podnosisz swoją częstotliwość z każdym krokiem. I nie musisz robić wielkich rzeczy, nie. Najpotężniejsze działania są często najbardziej subtelne, życzliwe. Słowo, szczery uśmiech, odwaga, by powiedzieć tak chwili obecnej. Te małe akty to jak kody, które wszechświat rozpoznaje natychmiast. Mówisz do pola kwantowego. To nie jest już tylko marzenie. To moja rzeczywistość i już w niej jestem. I nie musisz nikomu niczego udowadniać, bo pole nie reaguje na pokaz. Ono reaguje na spójność między tym, co czujesz w środku, a tym, jak żyjesz na zewnątrz. Każdy nawyk, każda rutyna, każda decyzja Mówi, kim jesteś. Czy nadal powtarzasz stare schematy? Czy już działasz z poziomu nowego siebie? Ta spójność to iskra, która uruchamia nieodwracalną zmianę. Gdy twoja energia i twoje działania idą w parze, powstaje spirala wzrostu. Samonapędzający się cykl mocy. Im bardziej zachowujesz się jak wyższa wersja siebie, tym bardziej w nią wierzysz, a im bardziej w nią wierzysz, tym bardziej się nią stajesz. I wtedy świat zaczyna odbijać ten nowy obraz z większą siłą, z większą klarownością, z większą szybkością. To właśnie ten impuls niesie twój skok kwantowy. I nie, to nie jest coś zarezerwowanego dla guru czy oświeconych geniuszy. To jest twoje. To część twojego kodu. To twoje duchowe prawo, twoje energetyczne dziedzictwo. Obudziłeś się do prawdy, którą niewielu pojmuje, że życie nie dzieje się tobie. Życie dzieje się przez ciebie. 99% ludzi wciąż szuka na zewnątrz, walczy, próbuje przepchnąć rzeczywistość, jakby była ciężkim głazem. Ale ten 1%, ta przebudzona garstka, zrozumiała coś innego. Zrozumiała, że wszystko, co zewnętrzne, jest tylko skutkiem. A kiedy zmienisz swoją częstotliwość, wszystko inne musi się również zmienić. To nie magia, to fizyka wibracji. I teraz to ty decydujesz. Bo dokładnie w tej chwili, tutaj i teraz, twoja świadomość stoi na rozdrożu. Możesz wrócić do dobrze znanego wzorca. Albo możesz wybrać, by utrzymać tę energię, którą teraz czujesz i uczynić z niej swój nowy stan bazowy. Ta decyzja zmienia wszystko. Większość ludzi trafia na takie nauki, unosi się, inspiruje, a potem wraca. Wraca do starych nawyków. Dlatego tak niewielu utrzymuje częstotliwość świadomego tworzenia. Ale ty możesz być inny. Ty już jesteś inny. I dowodem na to, że twój skok kwantowy się dzieje, nie jest to, że wszystko na zewnątrz się już zmieniło. Nie. To wewnętrzna pewność, która w tobie rośnie. Ten głos, który mówi, już nie jestem tym samym człowiekiem, który zaczynał tę podróż. To jest prawdziwy znak transformacji, bo zanim zmieni się twoje życie, zmienia się twoja wibracja. Zanim zobaczysz coś innego w lustrze, zmienia się to, co nosisz w środku. Wszyscy wielcy manifestatorzy, wszyscy, którzy przełamali swoje granice, zaczynali tam, gdzie ty jesteś teraz. Od jednej decyzji. Nie mieli magicznych mocy. Po prostu z uporem stosowali te zasady.
To samo pole, które odpowiedziało im, odpowie i tobie, bo pole nie ocenia, pole odbija i to, czego szukasz, już istnieje. Czeka tam w przestrzeni kwantowej. Nie jako coś odległego, lecz jako częstotliwość, którą możesz zsynchronizować teraz. To nie cel na kiedyś. To stan na teraz, bo ten skok kwantowy nie przychodzi później. Nie trzeba na niego czekać. On dzieje się w chwili, gdy to rozumiesz, gdy integrujesz to z własną energią. Ty już byłeś gotowy. Zawsze byłeś. A to, że ten przekaz trafił do ciebie właśnie teraz, to znak, że twoja dusza powiedziała tak, teraz. Witaj w 1% tych, którzy wybrali przebudzenie, w gronie tych, którzy nie reagują, lecz tworzą. Tych, którzy przestają powtarzać przeszłość i zaczynają projektować przyszłość z wibracji teraz. Twoja transformacja już się zaczęła.